Około osiemdziesiąt procent powierzchni lądowej globu w dziewiętnastym wieku stanowiła tak zwana Europa Zamorska. Zastanówmy się wspólnie, jakie były przyczyny zdobywania nowych terytoriów poza Europą. Po pierwsze, był to znaczący wzrost liczby ludności w Europie. Po drugie, szukano nowych surowców, takich jak kauczuk czy ropa naftowa, niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania gospodarki. Po trzecie, szukano nowych rynków zbytu. Po czwarte, przeprowadzano inwestycje kapitałowe, uruchamiając produkcję ze względu na bardzo tanią siłę roboczą w koloniach. Po piąte, wzmacniało to niewątpliwie prestiż państwa. Po szóste, miało duże znaczenie militarne. Na nowych terenach zakładano bowiem bazy wojskowe. Po siódme, twierdzono, że kolonizacja to wielka misja białego człowieka, polegająca na cywilizowaniu ras niższych. Zatrzymajmy się na chwilę przy ostatniej z przyczyn. Jednym z jej aspektów było zakładanie tak zwanego ludzkiego zoo. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku takie instytucje powstały w Londynie, Barcelonie, Nowym Jorku, Warszawie, Hamburgu czy Antwerpii. Na przykład w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku w Niemczech Karl Hagenbach organizuje wystawę Samoańczyków i Lapończyków. Ten sam człowiek w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku pokazuje Nubijczyków w Paryżu, Londynie czy Berlinie i odnosi wielki sukces finansowy. We Francji z kolei dyrektor paryskiego ogrodu aklimatyzacji w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku organizuje dwa spektakle etnologiczne z udziałem Nubijczyków i Inuitów. Później, pomiędzy tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym a tysiąc dziewięćset dwunastym rokiem, organizuje jeszcze trzydzieści podobnych imprez. Na wystawę paryską z tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku Francuzi budują nie tylko wieżę Eiffla, ale również wioskę z czterystoma rdzennymi mieszkańcami Afryki. Wioska ta została odwiedzona przez dwadzieścia osiem milionów ludzi. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku w Paryżu urządza się wystawę kolonialną, która odnosi sukces, dlatego że w przeciągu sześciu miesięcy ogląda ją trzydzieści cztery miliony ludzi. Równolegle francuska partia komunistyczna urządza kontrwystawę zatytułowaną Prawda o koloniach i krytykuje ten proceder. Najbardziej znaną osobą związaną z tak zwanym ludzkim zoo był niewątpliwie Ota Benga, pigmej pochodzący z Konga. Urodził się około tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku i został umieszczony w tysiąc dziewięćset szóstym roku w zoo na nowojorskim Bronxie w klatce z szympansem jako brakujące ogniwo ewolucji. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku przeżył załamanie nerwowe i strzelił sobie w serce z ukradzionego wcześniej rewolweru.
Jak widać, z wysoką kulturą i cywilizacją nie miało to zbyt wiele wspólnego. Wyróżniamy trzy formy kolonizacji. Po pierwsze, włączenie podbitych ziem bezpośrednio do terytorium państwa. Tak robiła carska Rosja. Po drugie, uzależnienie gospodarcze i polityczne danego obszaru. Tak stało się na przykład z Chinami. Trzecia, najczęściej stosowana forma kolonializmu to uznanie podbitych terytoriów jako części własnego imperium. Najbardziej pożądanymi terytoriami kolonialnymi stały się Afryka i Azja. Państwami, które uzyskały najwięcej kolonii, to Francja i Wielka Brytania, choć nie tylko oni kolonię posiadali. Oprócz nich kolonie posiadali Duńczycy, Belgowie, Hiszpanie, Japończycy, Portugalczycy, Włosi, Holendrzy, Niemcy czy Rosjanie. Jeżeli chodzi o terytoria kolonialne uzyskane przez Brytyjczyków w Afryce, były to Basuto, Beczuana, Brytyjska Afryka Zachodnia, Gambia, Sierra Leone, Złote Wybrzeże, Togo Brytyjskie, Nigeria, Brytyjska Afryka Wschodnia, Kenia, Uganda, Tanganika, Zanzibar, Somali Brytyjskie, Libia, Egipt, Sudan Anglo-Egipski, Brytyjska Afryka Centralna, Niasa, Rodezja, Kolonia Przylądkowa, Natal, Transwal, Związek Południowej Afryki, Suezi oraz Afryka Południowo-Zachodnia. Brytyjczycy ponadto uzyskali olbrzymie obszary w Azji, takie jak Aden, Protektorat Adeński, Oman, Katar, Bahrajn, Palestyna, Irak, Kuwejt, Afganistan, Indie, Birma, Hongkong, Malaje, Borneo, Brunei czy Singapur. Oprócz tego Brytyjczycy posiadali kolonie w obu Amerykach oraz w Australii i Oceanii. Jeżeli chodzi o Francuzów, Francuzi pozyskali w Afryce Maroko, Algierię, Tunezję, francuską Afrykę Zachodnią, francuską Afrykę Równikową, Komory, Madagaskar, Mauritius, Seszele oraz Somali Francuskie. Natomiast w Azji uzyskali Indie Francuskie oraz Indochiny. Jakie były skutki kolonializmu? Niewątpliwie był to nowy podział świata na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. To również liczne konflikty o kolonie. To także eksploatacja gospodarcza podbitych terenów. To na pewno dominacja kultury europejskiej w świecie. Niewątpliwie Europejczycy rozwinęli zdobyte przez siebie tereny, zakładając szkoły, szpitale, modernizując rolnictwo, tworząc przemysł, budując linie kolejowe. Szerzyło się również chrześcijaństwo. Po dziś dzień trwają spory historyków, jak określić zjawisko kolonializmu. Jedni uważają je za skrajne zło, inni natomiast zastanawiają się, co by się stało, gdyby nie obecność Europejczyków w Afryce i Azji. Odpowiedź na to pytanie nigdy nie będzie na pewno jednoznaczna.